Siemka, zapraszam was do pierwszego odcinka z gry Solarpunk. Od razu sobie zaczniemy. No i dobra, wszystko wiemy. Ben i Patryk, bardzo dobrze. Dwóch deweloperów. Tu mamy już wskazówki od samego początku, na dole po lewej stronie. No i dobra, co możemy tutaj oczekiwać od tej gry? Zbierz krzak jagód, ale tutaj prześwituje strasznie. Tnij drzewo. Dobra, tak nie możemy ciąć. Jakiś tap, nie. Nie ma nic. Na F jakiś nasz... Dobra, mamy. Patyk, kamień, dobra, czyli po prostu musimy na sam początek pochodzić, pozbierać, czyli taki standardowy survival, pochodzić sobie. Dobra, widzę jakieś krzaczki, więc na E możemy pozbierać, na E możemy tak samo pozbierać. Nasiona jagód od razu, malina wypadła nam, więc możemy sobie kamień już pozbierać. Widzę, że optymalizacja nie jest tutaj najlepsza. Póki co, ale dobra, to nie będzie tam przeszkadzało. Teraz tak, jedzonko, dobra. Na którym jemy, dobra. Jedzenie, woda, życie, wszystko w porządku. Możemy teraz przyspieszać, biegać szybciej, tylko nie mamy dalej. Na jakim będziemy uderzać to, bo... Czekajcie, patyk. Patyk, drewno. Patyk, patyk, patyk. Drewno, drewno. Dobra. Czyli na samym starcie musimy jeszcze trochę pochodzić, pozbierać tych rzeczy. Mamy jeden patyk. Ta wysepka wydaje się taka mała dość. Skromna, fajna. Podoba mi się też. No ale dobra. Gdzie mam jakiś patyk? Bo nie mogę znaleźć w ogóle patyku kolejnego i przez to siedzimy w miejscu. Przeskoczmy, mamy tutaj patyk, dobra. Czyli na F od razu sobie kraftujemy topór. Diament. No dobra. Wytworzyliśmy. Na tab może nasionka sobie schowajmy. Glina też po lewej stronie damy sobie na jedynkę, damy sobie siekierkę. Czyli teraz możemy sobie ścinać drzewo.
Dobra, drzewo nam tutaj opada i co z tego będziemy mieli? 6 drewno i sadzonka, sadzonka. Jak rośnie w tym samym miejscu. Dobra, no to co? Możemy od razu zrobić stół, robimy sobie stół i za ten czas postawmy sobie może gdzieś tutaj wyżej, były takie fajne miejscówka. Tutaj może postawmy, albo dobra, nad przepaścią sobie tak fajnie postawimy tutaj. Co tutaj możemy robić? Czyli te same rzeczy, tylko troszkę więcej, tak jak motyka, poidło, młotek. Zbuduj młotek. No dobra. Badania możemy tutaj odblokowywać, jakieś tam kolejne tutaj było. Przewodnik, patyki, tkanina, dobra, nasionka, zwierzęta, meble, to wszystko będzie pewnie w późniejszym etapie dostępne. Póki co mamy tylko tyle. No dobra, no to najbardziej ciekawi mnie tabela badań. Żeby to zrobić, to potrzebujemy mieć bawełnę i tkaninę. Zapewne będzie trzeba... To bawełnę, skąd możemy zdobyć ją? Nie mam pojęcia, ale zetnijmy kolejne drzewo. Zrobimy kolejne drzewo, będziemy mogli sobie zrobić kilof i skończyć samouczek. Dobra, biegniemy sobie dalej. Ścinamy sobie kolejne drzewo. Liście mamy. No to dobra, jak już mamy liście, to już jest dobrze. Sadzonka. Dawaj tu. I tu, może być. Dobra, dwa kolejne mamy. Czyli teraz możemy sobie zrobić tak. Cyk i teraz robimy sobie tak. Craftuj. Co my potrzebujemy? Kilof, kamień, dobra. Czyli teraz brakuje nam kamienia. Musimy pochodzić, pozbierać ten kamień. Gdzie mamy kamień? Kamień, kolejny. No ten kilof by się już przydał. Widzę, że topór pomału nam też się kończy. Będzie trzeba zrobić kolejny topór. Ta woda. Chciałem sprawdzić też jak to... O, mamy bawełnę. Czyli możemy już tkaninę zrobić, zaraz badania. Dobra, szybko tutaj idzie. No gra wydaje się dość ciekawa, fajna, że w późniejszym etapie będziemy mogli jakiś sterowiec sobie budować i polecieć powiedzmy na tamtą wysepkę kolejną, więc tutaj będzie dużo. Nie zatrzymamy się na jednym etapie. Dobra, mamy 3. Idziemy już od razu robić kolejne rzeczy. To sobie tam rośnie pomału.
No dobra, kilof, craft. I od razu możemy sobie zrobić też przewodnik, bo mamy liście. I też możemy zrobić tkaninę. Dobra, weźmy tak po prostu, bo o wiele szybciej jest. Jeszcze nam tkaninę i możemy przysposobić stół do badań. Dobra, powrzucamy przewodnik, wrzućmy sobie tak. A sadzonki tu, liście też odłóżmy sobie z deskami. Malinę sobie zostawmy, bo się przyda. Patyk też odłóżmy. Takie najpotrzebniejsze rzeczy sobie, bo zostawiajmy tylko. Dobra, malinę sobie zjedzmy, bo mamy jak R. Obróć, dobra. I co? Możemy sobie tutaj postawić. No i dobrze, podoba mi się to. Dobra, czyli po prostu taki tutorial o wszystkim. Sterowanie, wszystko. No dobra, teraz tym się nie będziemy zajmować. Schody, że możemy, rolnictwo. Tylko wydaje mi się, że to już będzie... To jest chyba całe ogólne. A my takich rzeczy chyba jeszcze nie możemy robić. Nie, chyba możemy, bo tutaj widzę, że takie... No oprócz chyba elektryczności. Ale dobra, tym się na razie nie będziemy przejmować, bo robimy sobie badania. Obok. Badania. Zbieracz deszczu. Przyda się na pewno skrzynia, ul, pieca. Czyli potrzebuję ulepszyć, żeby móc więcej rzeczy porobić. Dobra, dość ciekawe to się wydaje. Skrzynia na jakieś tam materiały przyda się na pewno. No to co? Na samym starcie odblokujmy sobie ul. Odblokujemy zbieracz deszczu też i skrzynię. Czyli teraz potrzebujemy tkaniny. No dobra, no to co? Lecimy sobie. Nie możemy tkaniny zrobić. Brakuje nam bawełny. Okej. Ale ul. Drewno. No to co? Brakuje nam drewna, ale poczekajcie. Zróbmy sobie... Nie, to nie jest kamień przecież. Zróbmy sobie tutorial do końca. Stwórz motykę. Motykę. No ale poczekajcie, jeszcze tą glinę sobie zrobimy. I mało tego kamienia stąd wypada. A stąd wypada ten proszek taki... A, piasek i glina, dobra. To jest piasek. I tutaj jeszcze został nam ostatni. Możemy tutaj kopać w dół? Możemy chyba. Dobra, czyli... Ty, tak szybko kilof nam się skończył? Nie gadać. A, teraz będzie tam chyba to przeszkadzało trochę. A chociaż nie tak. Czyli człowiek, poczekajcie, poczekajcie. Gdzie mamy kilof? Patyk. No i kilof. On dość szybko nam się skończył. Dobra, co teraz byśmy chcieli zrobić? Zostawmy sobie te rzeczy, tutaj sobie odłóżmy i jeszcze ten piasek sobie odłóżmy w tym miejscu i pasuje pościnać trochę drzewa i wydaje mi się, że potrzebujemy tą konewkę jednak i podlewać te małe sadzonki, żeby w ogóle drzewo nam tutaj urosło.
No dobra, jak widzicie, pozbierałem trochę rzeczy, deski mamy tutaj dość dużo. To co jeszcze posadzić tylko. Kamień też, te rudy mamy, piasek odłóżmy, bawełnę też, piasek już mamy też, 32 to jest w ogóle stack. No dobra. Posadźmy może jeszcze tutaj. Zróbmy sobie... O, urosło nam tutaj. Gdzieś tutaj można jeszcze posadzić? Jedno. Raz, dwa i trzy możemy. I weźmy, uderzmy, jak tak już jest końcówka. No dobra, i teraz tak, co możemy? Studnia. Studnię odblokowujemy tkaninę. No to dwa razy tkanina. Tutaj sobie zróbmy raz i dwa. Ogólnie zróbmy sobie 4 razy i łóżko i mamy full, wszystko. Dobra. Teraz musimy zrobić motykę. Konewkę od razu robimy sobie też. Wejdźmy tak, ul, żeby sprawdzić. No i chyba tutaj skrzynię jeszcze sobie zróbmy, żeby powrzucać sobie rzeczy. Teraz tak. A, bo jeszcze będzie brakowało nam coraz patyk będzie trzeba. Ale to dobra, uda nam się zaraz to pozbierać. Tkaninę sobie odłóżmy. I zrobimy sobie tak. Tutaj jakieś pole, więc pole uprawne możemy sobie tutaj zrobić. Jedno i drugie obok sobie robimy. Jakoś na kontrolę albo coś możemy robić, żeby to równo było. Niekoniecznie, no dobra. I musimy teraz posadzić coś. No to dobra. Weźmy tak. Tak, przyda nam się. Na pewno bym chciał w pierwszej kolejności posadzić bawełnę, a teraz sobie jeszcze zrobimy tak. I teraz możemy sobie jagódki sadzić. Innym obiektem się zderzało, ale już jest dobrze. Cyk i cyk. Dobra, będzie brakowało. O, udało się jeszcze jedno zrobić. Niby jest podlane, bo tak się wydaje, ale to chyba przez to, że po prostu pada i tak się... A, dobra, nie musimy. Albo po prostu przez to, że deszcz był. I nas trochę wyręczył i nie musieliśmy. Do tego chyba już nie leci. Czyli potrzebujemy tutaj napełni. To prawdopodobnie też by urosło, bo jest już mokre, nie? Dobra, czyli to sobie odłóżmy teraz skrzynię. Kolejną rzecz, którą odblokowaliśmy, to jest skrzynia. Widzicie, mamy tutaj po prostu taką skrzynię, gdzie wrzucimy sobie póki co glinę i piasek, bo nie wiemy, co robić z nimi. Reszta przydaje się cały czas, więc nie wyrzucamy. I standardowa skrzynia. Po tej stronie damy sobie ul.
Zbyt pusty. No dobra, ale... A, pierwsza pszczółka sobie leci. Kolejne. Czy na przykład takie pszczółki lepiej stawiać koło pól? Czy to nie ma różnicy i można po prostu farmić, bo widzę, coraz więcej ich jest. One chyba po prostu sobie tak latają. I tutaj chyba będzie taki wyznacznik. Tak, tak, i on tutaj rośnie. No dobra. No to ja bym teraz chciał po prostu zrobić znowu topór, bo brakuje mi toporu. Nie możemy teraz przesuwać. Okej. Ale dobra, zróbmy sobie jeszcze patyk i kilof. I teraz patyk sobie poprzez... Tak, tak i tak. No i teraz bardzo dobrze. Kolejna rzecz, młotek. No to dobra. Młotek, no to po prostu zróbmy sobie ten patyk. Co tu brakuje? Kamień. Kamienia brakuje nam. Dobra, no to moje zadanie. Idę szybko po kamień i lecimy dalej. Próbujemy tutaj kolejne rzeczy robić. Z tego co zauważyłem, lepiej zbierać sobie takie skałki większe, bo z tego wylatuje kamień. Z tych mniejszych nic nie leci takiego fajnego. Tutaj jeszcze jedno ominęliśmy. I teraz jeszcze tak. Pokażę wam, bo tutaj pobiegłem sobie wcześniej, jak zbierałem te wszystkie rzeczy. I zauważyłem, że tutaj mamy dość ciekawą... Patrzcie, mamy taką miejscówkę dość ciekawą. A tu jest nasz domek. Więc zarazem jakbyśmy sobie tak skoczyli, pozbierali to. Będziemy mieli kamień, żeby porobić tam przeróżne rzeczy, ale tam będę chciał zaraz pójść. Dobra, to pomału rośnie, bo widzę. No i teraz tak. Zróbmy ten młotek, który tak bardzo oczekują od nas. Przesuńmy sobie te wszystkie rzeczy. Można, o, na shifcie można. I młotek. Dobra. Tutaj topór i topór. Okej, drewno, fundamenty, płot. Czyli takie standardowe to jest. Poręcz, połowa. No dobra. No wydaje mi się, że jakieś fajne domki będziemy mogli stawiać, ale... Mogę tutaj postawić? Mogę, ale czy on będzie sięgał? Kolejna będzie tak, tak, tak. No i chyba jest dobrze. No to co? Jedyneczka. Czy tutaj coś jest takiego ciekawego jeszcze do zebrania? Chyba już nie. Nie, to jest coś nowego. To będzie metal, nie? Nie, rudo żelazo cały czas.
Dobra, na E. Komponenty sterowca. No dobra, gdzie mamy to? Nigdzie tego tutaj nie mamy. Czekajcie, to odłóżmy sobie tak. Ja bym sobie to bo bym sobie od razu zjadł. I teraz może zajmijmy się troszkę uprawą, ponieważ wydaje mi się, że ona jest póki co najważniejsza, bo ta tkanina trochę mnie blokuje teraz. Nie będę tutaj kręcił, że nie. Dlatego potrzebujemy jej dość dużo, dlatego od razu sobie zamieniamy książkę, nie badania, studnia, łóżko, tkanina. Potrzebujemy więcej, chyba że możemy odblokować badania, ale nie, potrzebujemy tutaj jeszcze dwa. No czyli po prostu muszę chyba więcej chodzić i zbierać, nie? Bo... No właśnie, teraz spadłem. Wydaje mi się, że tutaj no, będzie trzeba skakać za każdym razem. Tutaj coś jest? Nie. To jest dość mały obszar i te komponenty sterowca zebraliśmy, ale nie wiem, co więcej możemy zrobić, chyba że na górze będzie jeszcze więcej tego. Powinniśmy zbudować tutaj jakiś, ale nie wiem, o, trzeba uważać, żeby nie spaść. Nie wiem, czy coś tam faktycznie będzie i nie zmarnujemy tylko deski niepotrzebnie. Patrzcie, co tam jest. To leci, czy w ogóle tylko stoi? Nie mam pojęcia, ale wydaje się dość ciekawe. No i widzicie, teraz to jeszcze musimy podlać. Tak, dopiero teraz będzie rosło, jak jest takie mokre. I deszcz nam pomaga. Możemy to zebrać. Do czegoś to jest przydatne? No, nie mam pojęcia, ale na pewno posać tutaj kolejne drzewa, żebyśmy nie musieli z tym biegać. Nie możemy. Tu było można, dobra. No to chyba po prostu muszę teraz biegać znowu i zbierać surowce jakieś, komponenty. Ty, nie, poczekajcie, tu można wejść normalnie. No to dobra. Mamy jakąś drogę do góry. Nie będziemy musieli tak full się wspinać. A, tutaj ten kamień, moglibyśmy go rozwalić. Chyba że się uda nam przeskoczyć jakoś. Nie, dobra, po prostu może się skupmy i go rozwalmy. Będzie o wiele prościej. No i dobra, teraz możemy wejść na górę i te komponenty możemy pozbierać. I one nam się na pewno przydadzą. Tylko ich nie widzę tutaj. Ale dobra, mamy. To się przyda. Dobra, czyli tutaj jest o wiele lepiej, bo nie będziemy potrzebowali wybudować tak dużo. Schody. O, dobra, możemy od razu takie większe chyba postawić schody, tak?
Aha, bo ja wybrałem połowę, a tu możemy całe. Dobra. I zróbmy tu. Tu zróbmy tak i tak. I teraz mamy to. Weźmy sobie, zjedzmy. Jeszcze raz. Nie, dobra, bo tu mamy pszenicę chyba, tak? Tak, pszenica. Bawełna jeszcze pozbieramy. Czyli tutaj na górze nic nie ma. Szkoda, bo myślałem, że tutaj będzie jeszcze jakiś komponent. No to poczekajcie, gdzie może być coś jeszcze? Bo wydaje mi się, że mamy całą już zwiedzoną tą wyspę. Nie mam pojęcia, ale zróbmy może po prostu... A, dobra, przecież w badaniach będzie można. Chciałem zrobić już tutaj łóżko. Może to nam odblokuje, ale przecież badania jeszcze są. Dobra, nie warto tak skakać, bo jednak tracimy dużo zdrowia. No i dobra, tutaj jakoś tak będzie nam rosło. O, właśnie, jak mamy to posadźmy, podlejmy. I jedziemy sobie tutaj tak, od razu. Tkanina. Ciasto możemy, o, no to to jest coś fajnego. Łóżko, patyk, dobra. Tak i tak. I będziemy mogli sobie łóżko postawić pod dachem. No i tutaj na kół możemy tak wyrzucać i podnosić, dobra. Czyli standardowo musimy sobie jakąś chatkę małą wybudować. Tutaj mamy fundamenty. A, pod fundamentami też idzie tak. A, bo to jest po prostu rozwinięte to kółko. Dobra. No to fundament tak to wygląda. Możemy tak trochę wyższego postawić. No dobra, no ale gdzie on by był najlepszy? Żeby postawić ten fundament. Myślę, że tutaj będzie gdzieś fajnie. Chociaż przydałoby się blisko tego wszystkiego postawić. No a teraz mi się myli to wszystko, bo bym chciał jednak postawić ten fundament, tylko teraz zróbmy go tak. Może trochę wyżej. Teraz będzie zawsze na tym poziomie się stawiał. I mała chatka standardowa. Robimy sobie 3 na 3, zamykamy, wejście z jednej strony, okienko. Dobra. Ja pozbieram drewno i zaraz zobaczymy, jak mamy tą chatkę postawioną. I teraz możemy postawić tutaj łóżko. Dobra. <laughs> Robiłem takie coś, póki co, żeby nie marnować za dużo. No i postawiliśmy. Odblokuj drugi poziom w badaniach. Dobra, ale póki co będę chciał jeszcze sobie posadzić. Troszkę chyba, że tutaj... Dobra, mamy tutaj do zebrania.
Ale fajnie, że automatycznie też zbieramy sobie te sadzonki, więc mogę od razu sadzić. Zróbmy tak, że posadźmy jeszcze to drewno. Gdybym chciał jakoś tak dużo tego drewna posadzić, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy te drewno. Tak, poszli sobie w jedno miejsce. Wiedzieli, że tutaj idziemy i zbierzemy bardzo dużo drewna, bo będziemy mieli posadzone przez nas. Czy mamy jeszcze jakieś? O, tak, mamy tutaj. No dobra. Czyli co my potrzebujemy tak naprawdę? Bo pozbierałem sobie, więc będziemy teraz mogli zrobić tkaninę, a z tkaniny będziemy mogli sobie ulepszyć. Mamy drugi poziom, mamy piec, dok. No i o to mi chodziło cały czas, tak? A widzicie, kolejne w wersji pełnej będzie już do odblokowania, więc widzicie, że faktycznie dość fajnie to się zapowiada, tak? Poziom trzeci też będzie już w późniejszym etapie. No dobra, no to możemy tak naprawdę to wszystko poodblokowywać tutaj, tylko potrzebujemy mieć piec, a musimy z pieca zrobić sobie teraz tak, gdzie jest ten piec, gdzie jest ten piec? Tutaj mamy piec, nie, tutaj, ja tak kliknąłem. I piec postawimy sobie, aj dobra, zróbmy sobie może w domu ten piec. Żeby było już tak naprawdę, nie? Zróbmy sobie tak i tutaj będzie taki piec, a my tutaj sobie zaraz to obudujemy. Nie mamy desek. A to, ale dobra. Co tutaj wrzucamy? Glinę. Tak, i prawdopodobnie to nam się zamieni, a będziemy potrzebowali drewno. Żeby to nam się robiło. A piasek na szkło, no dobra, dlatego ten piasek nam wypada też. Czyli co, standardowo musimy pozbierać dużo drewna. Wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie, no jeśli ja przed drugim odcinkiem po prostu pozbieram tego drewna, posadzę, będę zbierał drewno, będę tak bawił się w kółko, aż będziemy mieć naprawdę tego bardzo dużo i wtedy odcinku zajmiemy się tylko budową, odblokowywaniem rzeczy i będziemy wiedzieli. No i prawdopodobnie na drugim się zakończy, ponieważ no, nie będziemy już mieli nic więcej do odblokowania, no bo to jest jednak tylko demo i nie będziemy mogli nic zrobić więcej. Cegła. Tylko czy my coś mieliśmy, bo to jest ruda żelaza, a my tam glinę sobie mieliśmy, tak, może tą rudę powinniśmy wrzucić jednak, tak, i żelazo wtedy odblokowujemy, no właśnie. A nie cegłę, bo cegła nam do niczego się nie przyda, nie?
Dobra, mamy malinkę. No to co, ja bym tutaj zakończył w tym momencie ten odcinek. No dość fajnie się wydaje. Ciekawa na pewno gra. Ten dok sterowca bardzo mnie ciekawi, więc na pewno sobie to zrobimy już w następnym odcinku. Tutaj mamy do odblokowania coś właśnie. Zobaczmy jeszcze to, jak to wygląda. I będziemy mieli dwie rzeczy do odblokowania. Tutaj jeszcze będziemy mogli, bo malina możemy na nasionko sobie dać. Pszenicę, ciasto, ciasto zrobiliśmy. No ale co możemy z ciastem zrobić? Możemy go zjeść? Chyba że do pieca go dać i wtedy coś będzie. Nie wiem, póki co. Takie ograniczone to. No tak, tutaj nic więcej, zasoby, dobra. Nic więcej nie możemy tutaj zrobić za bardzo. No to co? Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym odcinku. Yo!